Siema, jestem Pakil, to jest kolejny odcinek z aktualizacji Krwawa Forsa. Więc zobaczmy, czy nie ma nowych misji.
You need some more capitale.
Nowych okazji nie ma, ale jest nowe przestępstwo. Zlecenie Cornwall, czy jakoś tak, które składa się z trzech części, więc w tym odcinku zrobimy je wszystkie.
Donatello, my belly, who cares?
Dobra, więc zaczynamy.
I came up with a little rule of thumb a while back. The more civilized the criminal, the less civilized the crime. All right, I confess I didn't actually come up with that. <laughs> It was me mentor, and I may not have remembered it correctly, but the point stands. If it's wearing a clean suit, think twice before you shake hands with it. Now, that goes for your chum Martelli, and it goes twice over for Leviticus Cornwall. So when those two are at each other's throats, you better be well paid for getting in the middle of it. Now, Cornwall is hoarding Capitale, and Martelli sent gunmen up to rob one of his stages. Well, I happen to know these gunmen. <laughs> They're pure useless. <laughs> So here's your chance. Save the day, get rich, throw in some Capitale for good measure. What's not to like?
Dobra, więc mamy się udać do ostatniego znanego miejsca pobytu celu. No to więc jedziemy. Dobra, coś jest, jakiś wóz. Trup. Przeszukamy. O, noty kapitałowe od razu. To mi się podoba. O, od razu dwie. Tym bardziej mi się to podoba. Dobra, co tu się dzieje? Dobra, czyli mamy ich uratować. To mi się podoba, bo jeszcze takiej misji nie było. Dobra, sobie jeszcze wszystkich przeszukamy. Mamy na to 20 minut, bo mi się wydaje, że jak już dojedziemy do celu, to już będzie koniec misji. O, kolejna nota kapitałowa. Dobra, w sumie mamy 3 noty kapitałowe na start, więc to mi się podoba. Dobra, tu jest wóz. Wykorzystajmy go. Wsiadasz, gościu? Dobra, jedziemy. Powinno dać się kupić taki właśnie wóz, żeby można tak z bandą było jeździć po mieście. To byłoby spoko. Aż mnie dziwi, że nie ma jeszcze takiej możliwości. Kurde, żeby mi tutaj nie zginęli, bo oni kurde się męczą z tymi ziomeczkami. Jak nie wiem. Tu sobie skrócimy.
Dobra, wszyscy żyją chyba tak. Chciałem sobie przedmiot kolekcjonerski wziąć i tyle. Halo, panowie, wsiadać. Ten znowu co? On chyba zawsze musi ostatni wskakiwać na wóz. Dobra, kolejni są. Trzeba ich pozabijać. Oj, nie konia, nie konia. Wariat będzie wściekła. Dobra, dojeżdżamy już do punktu dostawy.
Bah! You did not deserve to be rescued. Perhaps we employed the wrong people for this job, no?
Dobra, więc zaczynamy część drugą w takim razie.
Looks like... All right. Now, it's time for another one of your friend Sean's pearls of wisdom. <laughs> If you're going to kick someone in the gob, do it once and do it right. That little gem. Pure Maguire. <laughs> So, whose gob are we going to be kicking in, you might ask? I'll tell you. Leviticus Cornwall. He's not so happy about your recent antics up at Compson's Stead. I'd classify that as a half-kicking. So, if I'm going to stand by my own principles, we need to supply the other half as soon as possible. <laughs> Martelli suggests we go up after his refinery. Bound to be plenty worth stealing. And if Martelli is right, some of what's worth stealing is bound to be Capitale. Good deal all round. <laughs>
Dobra, mamy się udać do Cornwall, więc jedziemy. Dobra, jesteśmy na miejscu. I co teraz? Jakiś wóz. Ukradnij wóz z ropą, okej. On się porusza, czy stoi w miejscu? To jest pytanie. Aha, on się porusza. Dobra, to jest spoko. Że on się porusza. Niech sobie troszeczkę odjadą. Dziwne, że bez ochrony jedzie, bez wsparcia, tylko sam wóz. Dobra, przechwytujemy. No nie, czemu tam jest ten punkt dostawy? Dobra, przeszukajmy jeszcze na szybko. Nic takiego nie dropło. I dobrze, że nie ma tego wskaźnika zniszczenia tego wozu. To jest spoko akurat. Witam panowie. Jak tam? To w ogóle nie jest wasz wóz. Z ropą oczywiście. Okej, czyli mamy go oddać w to samo miejsce, z którego wyjechał, czy o co chodzi? Dobra, czyli mamy go teraz wysadzić. Okej.
Ale się wszystko jara. Pięknie. Kurczę, oni przeskakują przez płot. Gdzie on się ukrył? Jeszcze się pali i nawet nie wybuchł chyba. Dobra. Powybijamy ich wszystkich, a potem sobie przeszukamy na spokojnie i jeszcze ich ograbimy na spokojnie. O, 3 noty kapitałowe. Dobra, więc idziemy przeszukać teren w takim razie. No i co? Nie ma tu nic. A tu? Musi coś tu być. Dobra, gdzie ten kapitał jest, no? Może u góry jeszcze jest takie jedno pomieszczenie. Nawet dwa. Tutaj nic nie ma. A tu? Okej, mamy kapitał. Czyli wracamy do kurierstwa. Z torbą, okej. Dobra, chodź tu, koniu. Miałeś tutaj na mnie czekać, a ty jesteś gdzie? Pod mostem? Chociaż tu. Dobra, i zwijamy się stąd. No, jeszcze nas poszukują, ale to już formalność. O kurde, jednak nie. Myślałem, że będzie łatwiej, a tu kurde 5 chłopa. Nawet więcej. Stróże prawa. Dobra. I uciekamy dalej. No to teraz trzeba to przeczekać. Wow! Skąd oni się tu wzięli? No nie. Do stodoły! Chyba mnie tu już nie znajdą. Mam taką nadzieję. Dobra, udało się. No to teraz dostarczamy kapitał. Chyba na stacji, tak jest. Odbiorca, przekazujemy. Dobra, więc druga część zakończona, jeszcze pozostaje ostatnia, trzecia. Więc zaczynamy trzecią część, ostatnią.
I didn't think I'd live to see the day we got Leviticus Cornwall spooked. <laughs> But here it is. He's moving Capitale out of Lemoyne. I don't know where to.
But I know we better make sure it never gets there. Get down to the freight yard in Saint Denis. I recommend you go on tiptoes, but that's up to you. While you're there, might as well help yourself to a boatload of supplies. Shame to leave it in the wrong hands.
Więc mamy udać się do doków, więc jedziemy. Dobra, mamy poszukać jakiejś łodzi z ładunkiem. W takim razie da się radę tu jakoś przeskoczyć. Dobry. O, o. <laughs> Dobra, jakoś to wyszło. Mam łódź, ukradnij łódź, dobra. Dobra, no to płyniemy w takim razie. Jeszcze wąż rzeczny płynie tutaj. Dobra, ale gdzie mamy to płynąć w takim razie? Dobra, zobaczmy szybko na mapę. Aha, dobra, tutaj. Okej. I na to trzeba 30 minut? Pół godziny? Ciekawe. Dobra, tutaj sobie chyba wpłyniemy. Tylko żeby się nie rozpieprzyć. Dobra, uwaga. Chwila prawdy. Okej, udało się. To już powinno być z górki w takim razie, chyba że mnie zabiją. Oby nie. Dobra, kolejny most. Tu już bez problemów większych. Gorzej przez ten drugi most. Dobra, udało się. Dobrze, że wiosła się nie blokują w tekstury, bo byłoby ciężko. Dobra, chyba to tyle, nie? No więc to byłoby na tyle. Szybka trzecia część. No i przynajmniej w tym zleceniu były nowe rzeczy. Więc to jak najbardziej na plus. Więc dajcie znać w komentarzu, jak oceniacie to zlecenie. Moim zdaniem spoko. Coś innego przynajmniej było niż dotychczas. Więc wbijajcie na Discorda, link w opisie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.